Cześć, z tej strony Inzar. Ja witam was bardzo serdecznie. Kontynuujemy zjadanie państwa chińskiego. A potem zajmiemy się za komunuchów. No to myślę, że nie będzie trudne zadanie. O, przegapiłem kolejną tą. Myślę, że zrobimy to. To pozwoli nam przyspieszyć transportery opancerzone bodajże. Radziecki odwrót. Związek Radziecki nieoczekiwanie wycofał swoje wojska z Mandżurii. Mandżurskiej granicy. Gdy stało się jasne, że tu za nią zbierają się potężne chińskie siły. Być może władze w Moskwie pamiętają jeszcze skutki porażki w wojnie rosyjsko-japońskiej na początku stulecia i próbują uniknąć kolejnej konfrontacji. No myślę, że tak. Ale dziwne, że się wycofali. Ale myślę, że bo popatrzył sobie, co tu się dzieje, jednak stwierdził, że nie chce brać w tym udziału. Serio, tak słabo bronią Nankinu. Upadek Nankinu. Nankin, stolica Republiki Chińskiej, upadł. Teraz już nas nie powstrzymają. Koncentracja przemysłu większa. Cudownie. Tylko że tutaj też dalej nie mam co robić. Dajcie mi powierzchnię spadochron spadochroniarzy. W sumie nie. Dajcie mi... Gdzie to są doktryny? Doktryny są tu. Poproszę to. Ja będę szedł w wojsk wojnę mobilną. <laughs> Też urocze jest, jak oni padają. O, tutaj też zaczynają padać, co ciekawe. Może tu nie działają aż tak doborowe siły. Chociaż nie, powoli się stają doborowe. Dajcie mi... Wybierzcie mi to na tych panów. Okej. Okay. Całkiem uroczo. Jak tam? Okej, widzę, że tutaj mogę coś zmienić. Dżentelmena, demokratycznego reformatora nie potrzebuję. Ataki na konwoje. Mhm. Myślę, że na razie nie. Samolotów też na razie nie używam. Logistyka armii. Dziękuję ci, gościu, za to, że istniejesz.
Budownictwo kolejne. I teraz w sumie nie wiem, co z wami mogę zrobić. To jest trzydziesty dziewiąty. Można milicję wcześniej opracować. Aha. Dobrze. Atakować ich. Panowie. Dobra. Jak to wygląda sprawa? <laughs> Nie no, naprawdę fajnie to już wygląda. Już prawie skończyłem przerabiać ich na docelowo moje kompozycje. Chociaż nie, one nie są jeszcze docelowe. Docelowe będą, jeżeli ja z nimi zrobię to. Jeżeli dołożę im artylerii tego wszystkiego. Potrzebuję fioletowym skrócić front. Nie potrzebuję już was tu. Potrzebuję was mniej więcej do tego rejonu. Lecicie. Chyba wam się skończyły rozkazy. A wy? Dobra, lecicie. Już was nikt nie zatrzyma. Możecie ich bić. <laughs> Gdzie jest ich kolejna stolica? Tu. Trzeba się w nich, przez nich w końcu przebić. Powinienem w sumie nimi się zająć pierwszymi. Weź im, im tu pomóż. Bo sobie definitywnie nie radzą życiem. Z S R czystki w rządzie. Oni są rozbici. Weź im zaatakuj tu. Nie tu. Tu. Pomożesz im tak z brzegu. Z, z drugiej prowincji powinno ich to zniszczyć. Nie zniszczy ich, bo dostali posiłki. Ciekawy skąd.
Okej. Ci mają definitywnie problemy. Tu. Lecicie tu. Mamy tu definitywnie problemy z rozlokowaniem dywizji. Dobra. Lecimy. Powinienem szkolić jakieś dywizje? Wy. Lecicie. Jak to wygląda sprawa? Odpadamy. Okej, państwo chińskie zaraz upadnie. To mnie interesuje. Opory przeciwko okupacji mnie nie interesują. Brak czego? Czołg lekki, pojazd samochodowy. Zrób mi to na samą górę. Przerzuć mi teraz to w dół. Raz, dwa. Mniej więcej na tym poziomie chciałbym, żeby to było robione. No i jeszcze brakuje mi e, tego. I przerzuć mi to pod czołg. Okej. Takie coś poproszę. Lecimy. Muszę wyrównać granice. Definitywnie. Bo będzie problem. Chociaż jak widzę, że ci się już przebijają tutaj, to zaraz może nie trzeba będzie wyrównywać żadnej granicy. Weźcie im na coś, się przydajcie. Okej. No, unowocześnienie motoryzacji. Dziękuję. Modernizacja wojsk pancernych. Przyda się. Lubię modernizację wojsk pancernych. Ja będę dążył ogólnie do wojsk pancernych w tej grze. Wy. Aha. Usuńcie to. Usuńcie sobie ten plan. Nie wiem, czemu on ma świadczyć. Dobra. Wy weźcie sobie po umiejętnościach generała.
Ustawcie sobie tak plan i wylecicie tu. Na agresywnym. Lecicie. <laughs> Mamy już weteranów. A jak wygląda tutaj? No, ci nabierają powoli doświadczenia. Szpitale polowe. Mam w szpitale polowe, myślę, czy nie zorganizować sobie tego czołgu lekkiego. Nie, zrobimy to po unowocześnieniu. czterysta dwadzieścia pięć dni. Nie, <laughs> ewidentnie nie. Więc dajcie mi inżynierkę. To się przyda. Okej, jak wygląda sprawa wojny? Państwo chińskie zaraz skapituluje. I wyślemy wszystkie nasze siły na... Chociaż nie. Jak oni skapitulują, to tutaj zdecydowanie odpadną im siły. Chociaż w sumie już odpadają. No w sumie Chiny nie stanowią większego problemu. Chengchong. W sumie jakby zaatakować już ten Chengchong, to oni już powinni upaść. Ale ta wojna wygląda chaotycznie. Naprawdę ten regular jest chyba za, za prosty. Albo gram za prostym państwem. Też jest taka opcja. Mhm. Po ataku na Chengdong wszystko się powinno uspokoić. Okej. Widzę, że tutaj jest dość duże zgrupowanie moich sił. Oczywiście tutaj są jeszcze Amer- Brytyjczycy i Francuzi, których trzeba będzie wywalić potem. No ale myślę, że tym się zajmę bez problemu. Państwo chińskie kapituluje. Przejąłem masę gówna. Cudownie. Na agresywnym trybie. Na agresywnym. Wy sobie też macie włączony agresywny. Dobra. Kończymy to. Państwo chińskie. Jak tu jest? Stworzenie państwa satelita zajmie wszystkie regiony. Zajmij wszystkie regiony. Nie mogę. Koniec tury. Zajmij wszystkie regiony. Chwila.
Chwila. Aha. Tutaj mogę zejść. Koniec tury. Pomiń, zyskam punkty. Zajmij wszystkie regiony. Koniec tury. Koniec konferencji pokojowej. Tak więc ten, tego, no ten. Wystajecie tutaj. <laughs> Z planem ataku mniej więcej takim. Okej. Albo nie. Wy usuwacie sobie to. Wystajecie na granicy tej. I ustalamy sobie wstępny plan taki. Wy ustawiamy sobie plan taki. I atakujemy tu. Wy docelowo możecie się zająć na granicy chińskiej. Ok, lecimy. Dobra. To wygląda w miarę przyjemnie. Mamy stocznie wolne. Gdzie byłbym skłonny, nie wiem. Ok. Nie szkolimy żadnych dywizji. Myślę, że mogę szkolić tak po sześć dywizji, żeby powstawały tu. Potrzebuję tych dywizji. Wszystkich tych, które się nie zdążyły wyszkolić w czasie boju. Do nowej armii. Wy się zaraz zgarnizonujecie. I wy się szkolicie. Natomiast te oddziały, które się szkolą, mają trafiać właśnie tu. I zróbcie się z trzy razy. Potem pomyślimy, co dalej.
Tu bym zmienił wam na, na generała. Marszałek polny, generał. Ja wolę tam walczyć na generałów, nie wiem czemu. Okej. Uzasadnij może cel wojenny. Podbój. Urumqi. Poproszę. Jak tam jeden trzydzieści dziennie, dobrze. Okej, uzasadniamy woje- cel wojenny. Myślę, że wy się bardziej przydacie tu. Do spraw wojny w Europie jeszcze trochę. Okej. Możecie startować. O Jezu, mam za dużo tego. Army Experience. Dobra. To znaczy, że trzeba podjąć kilka decyzji związanych z moimi armiami. Zapisz. Jeżeli chodzi o tę dywizję, to chciałbym tu kompanię logistyczną na sam początek. Jeszcze tutaj chciałbym korpus inżynieryjski. Na razie tak. pięćdziesiąt. I chciałbym, żebyście się wszyscy wymienili na tych. Zobaczmy, jak to wygląda. Czy mam na myśli dobra, dobry oddział? I tak. Ty już bym mógł rozwiązać. Okej. Brzmi nieźle. Natomiast będziemy mieli naprawdę duże braki w sprzęcie. Okej, czego potrzebuję? Gumy. Okej, Tybet zaatakuje zaraz. Mongolia ma gówno. Chwila, czy mógłbym tu kogoś zaatakować? Aha, Wielka Brytania, Holandia. Szlak by to trafił. Dobra. O, kompania sygnalizacyjna, dobrze. Kompania inżynieryjska już się robi. Wszystkie kompanie będziemy mieli zaraz. Więc co my tu możemy jeszcze zorganizować sobie? Ten czołg. Poproszę. On się przyda. Ja z tych dywizjonów pancernych będę bardzo dużo korzystał. Zobaczmy, jak sprawa surowców. Zapotrzebowanie? A dajcie mi Amerykanie najpierw. Albo Rzesza. Nadwyżka, nadwyżka, zapotrzebowanie. Wy schodzimy do zera. Weźmy powiedzmy od Wenezueli. Czemu nie?
Okej. Zapotrzebowanie od Wenezueli. Dobra, tu mamy nadwyżkę, zapotrzebowanie jeszcze tu i tu. Niech będzie na początku od Francji. Nie chce mi się nad tym jakoś szczególnie zastanawiać. Jak wygląda sprawa z fabrykami? No, całkiem nieźle. Jedyne to, co bym to ponaprawiał najpierw. Naprawianie zdecydowanie szybciej pójdzie niż budowa nowych. Niech będzie. Bo to naprawdę szybko idzie. Co my tu skończyliśmy? Doktrynę. To kolejną poproszę doktrynę. Mhm. Modernizacja wojsk pancernych, cudownie. Co my tu możemy zrobić? Z- Zażądaj Indochin francuskich. Mógłbym w sumie wziąć to. Bardzo ładny przyrost fabryk. Zaraz będziemy mieli sto jedenaście procent. Nikt tutaj na razie im nie dał. Bardzo dobrze. dwadzieścia minut odcinka. Myślę, że go trochę jeszcze pociągniemy. Żeby się dość miło pobawić. Aha. Raz, dwa, trzy. Mhm. Jak to wygląda sprawa ze szkoleniem? Bardzo przyjemnie. Plan bitwy bez przydzielonych jednostek? Jaki? A, ten. Usuńcie sobie ten plan. Będzie fajnie. Wypowiedz wojnę. Ile to jeszcze będzie trwało? Długo. Dobra. Mamy holendarne zapotrzebowanie. Chociaż karabiny są całkiem nie, na niezłym etapie. Te czołgi będą największym problemem chyba.
Bo tego się dość dużo produkuje dzie- dziennie. Ale kwestia, zobaczymy, co z tego wyjdzie. No i artylerię trzeba będzie przyspieszyć. Czy mogę coś naprawdę z wami zrobić? Nie wiem. Gwarantuj niepodległość. Co my tu mamy? Popraw relacje, opuść frakcję. Nie wiem, czy mogę się jakoś anektować? Byłoby naprawdę miło. Albo ich zaraz uwolnię. I się skończy. Zaatakujcie, tak. Nie wiem, zróbcie w takim razie taki plan. To raczej powinno zakończyć wszystkie problemy. Jezu, to naprawdę są weterani wszyscy? Ładnie, naprawdę ładnie. Poproszę... Zaraz chyba będę musiał tworzyć nową armię. Ile mamy za dużo oddziałów? Raz, dwa, trzy, cztery. Na razie wysyłajmy ich tu. Daj mi jeden oddział do wysłania tu. Okej. Brzmi fajnie. A wy, Mongolia. sto pięćdziesiąt punktów, świetnie. I tutaj mógłbym teoretycznie... Co ja chciałem tu wziąć? Kurde, wiedziałem. Co ja tu chciałem... A, wiem, co chciałem wziąć. Gospodarkę wojenną. I teraz teoretycznie... No, wygląda to przyjemnie. Wolałbym jednak, żebyście najpierw ponaprawiali to. O, takie coś, taki, taki harmonogram napraw. I zaraz pobudujemy fabryki wojskowe. No. Zajmując Tybet też trochę ich dostaniemy teoretycznie. Pokażcie mi Tybet. Oj, jedenaście fabryk. jedenaście darmowych fabryk, czemu nie? Jedność narodowa siedemdziesiąt pięć procent. Za to kocham Koreę. O, jakiś tam problem z Jugosławią. W trzydziestym ósmym, cudownie. Zobaczmy nasz kraj. Jak to wygląda. czterdzieści dziewięć cywilek, pięćdziesiąt cztery militarne, cudownie. Czego mam za mało? Czegoś. Ale tu trochę eksportujemy, tak więc w sumie wychodzimy na zero.
Okej. A, już wiem, z czym problem. Wy się połączcie. Chciałbym zobaczyć, jak wygląda tutaj produkcja okrętów. Gdzie to jest? Ogólnie w produkcji wyposażenia. A więc tak. To proszę do... Jak to wygląda sprawa z moimi flotami? Trzeba ich jak-, jakoś na-, ponazywać. Jedynka. Nawodna. Skrótowo. Jedynka. Podwodna. Nie mam, nie mam pomysłu na śmieszne nazwy po prostu. Wybaczcie mi, jest za późno. Jedynka na. Jedynka na. Krążownik ciężki, jedynka na. Jedynka na. Jedynka podwodna. Myślę, że na razie to będzie dobra opcja. Trzeba będzie pomyśleć o jakichś samolotach na lotniskowce. Dobra. Brzmi naprawdę fajnie. Trzeba będzie to ogarnąć, ale myślę, że tutaj skończyłem odcinek. Dzięki, cześć, na razie.